Czy twoja garza jest rekordowa
O, to jest kurwa niesamowite, nie? Oni się kłócili. A właśnie, bo jak dużo osób nie było na tym streamie sylwestrowym, to mogę teraz popowiadać. Zobaczcie, jakie to jest upodlenie tego Push Barbera. Kłócili się, tam przecież były nagrania. Czekajcie. Jak ona jest psychofanka? O Push Barberze. Było takie nagranie, jak oni mówią, że go coś tam zniszczą, pogrążą.
Kamil. 5 złotych.
Dobra, Push. Powiem ci tak, Wiolka powiedziała, że gada wszystko na ciebie, także będziesz musiał się jakoś ustosunkować do tego, bo wszystko leci na ciebie. Wiolka, weź mu powiedz, co chciałaś powiedzieć.
Kurwa, skończysz w pierdlu. No ja też powiem prawdę, że to wszystko Push wymyślał i że to on powinien siedzieć, że on kazał, zmusił cię do nagrania tego odcinka. No i taka będzie prawda.
Czyli straszyli tego Push Barbera, że wszystko zrzucą na niego w związku z tym chłopakiem niepełnosprawnym, a chłopiec kurwa taka cimięga.
Lewik podkreślenie info 211 złotych.
Możesz się nawet zesrać.
Taka cimięga jest, że na gali tej Prime MMA jest jakby, wiecie, kurwa, goli w trakcie konferencji, w
5 złotych.
w historii?
sensie strzyże tego kamerzystę.
Czy twoja
Straszna kurwa chorągiewa.
garza za tą walkę jest rekordowa w historii?
Podejrzewam, że podstawa tak.
Nie będę pytał oczywiście o kwotę, ale rekordowa w historii fightów?
Nie, jeszcze raz.
Czy twoja garza za tą walkę jest rekordowa w historii polskich free fightów?
Trzeba pamiętać, że Prime MMA wskrzesił, kurczę, kamerzystę.